Pogadane. Podcast oparty na rozmowach. Zaprasza Maciej Januchowski.
Włodzimierz Czarzasty, Nowa Lewica, jeden z liderów Lewicy jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Lewica zebrała 500 000 głosów, to dużo? Na to państwo liczyliście?
Proszę pana, dużo podpisów, no 500 000 ludzi, którzy wiedzieli, co podpisują, którzy wiedzieli, kogo popierają, którzy znają liderów i liderki lewicy.
Podpisów właściwie.
No to jest moim zdaniem bardzo dobra informacja. Notabene w Wielkopolsce tych podpisów było bardzo dużo. Znaczy były miejsca, w których było 13-15 tysięcy podpisów, jeżeli chodzi o okręg wyborczy. Tu zresztą Gniezno też jest w ścisłej czołówce. W związku z tym to chyba jest taki wyraz zaufania do tego, co robimy. Nie jesteśmy przecież największą siłą opozycyjną, ani największą siłą <laughs> rządzącą. Jesteśmy trzecim klubem parlamentarnym w polskim Sejmie. To też chyba jest ocena pracy tych ostatnich 4 lat. No bo jak ktoś nie lubi kogoś, to raczej listy nie podpisze, tylko się na nią zwymiotuje. W związku z tym po prostu uważam to za miłą rzecz.
A mobilizacja w strukturach była duża?
Bardzo duża. Bardzo duża. Lewica, partia, którą ja reprezentuję, z którą prowadzę razem z Robertem Biedroniem, ma pod tym względem bardzo dobrze zorganizowane struktury. My mamy struktury w 320 powiatach. Mamy w 280 powiatach siedziby powiatowe. W związku z tym są ludzie, są osoby. Zresztą bez ludzi, bez powiatów nie dalibyśmy sobie absolutnie rady, bo inaczej się zbiera podpisy w momencie, kiedy się zbiera w trzech miastach wojewódzkich albo największych miastach w Polsce, a zupełnie inaczej, jeżeli można poprosić każdego szefa, szefową powiatu o to, żeby zebrała 1000 podpisów czy 2000 podpisów, to się potem dzieli jakoś, tak? Jak w strukturze jest 10 osób, to 1000 jest po 100 podpisów, jak jest 20, 30 i tak dalej, i tak dalej. To jest dobrze zorganizowana partia. Myślę zresztą, że bardzo dobrą decyzję zrobiliśmy, że połączyliśmy dwie struktury, to znaczy Wiosnę i Sojusz Lewicy Demokratycznej. Mamy w tej chwili bardzo zgraną ekipę. Ta ekipa w wyborach w tej chwili sejmowych jest pod 5 szyldami, bo to jest i Unia Pracy, szef Unii Pracy startuje do Senatu, i PPS, szef PPS-u startuje do Senatu, i SDPL, i Partia Razem, która jest naszym najważniejszym z racji na wielkość i na wkład w to, co na lewicy się dzieje, partnerem. No i wreszcie Nowa Lewica, którą mam przyjemność z Robertem Biedroniem reprezentować. 230 ustaw w Sejmie w przeciągu ostatnich 4 lat. Największa ilość, i to są dobre ustawy, to jest i renta wdowia, to są kwestie zasiłków pogrzebowych, to są kwestie związane z posiłkami dla dzieci w szkołach, to są sprawy związane bardzo mocno ze sferą socjalną życia Polaków i z tą sferą socjalną, która najbardziej tak naprawdę powinna obsługiwać i pomagać ludziom mniej uposażonym. Zawsze zresztą chcieliśmy to robić i uważamy, że to ma głęboki sens. No ale to też są ustawy związane z prawami wolnościowymi, z prawami kobiet, które dla nas są bardzo, bardzo, bardzo ważne. Bardzo ważne są również dla nas sprawy państwa świeckiego. My nigdy nie atakowaliśmy wiernych i nigdy nie atakujemy wiary. No ale <laughs> jeżeli chodzi o kler i równość kleru wobec prawa, począwszy od pedofilii, niepłaceniu podatków, niepłaceniu ceł, dostawaniu <clears throat> gruntów ziemskich za darmo, dostawaniu 95% upustu na zakup nieruchomości, no to cholera bierze po prostu, wie pan. No to jest dla mnie po prostu skandal, że jeżeli ktoś jest pedofilem, to go przenoszą z parafii do parafii. Nauczyciel pedofil jest przenoszony ze szkoły do więzienia. To jest skandal, że do kurii nie może wejść w państwie świeckim prokuratura, żeby zabezpieczyć dowody zbrodni. Notabene nie chcę w ogóle, ja z szacunkiem się odnoszę do wiary i z szacunkiem wielkim do ludzi wierzących, no ale myślę, że coś kler robi źle w Polsce, jeżeli coraz więcej, z jego punktu widzenia, coraz więcej ludzi od tej wiary odchodzi, tak? Coraz mniej dzieci chce uczęszczać na religię, którą zresztą uważamy, a mówię to i z empatią, i z dużym dystansem, powinno się przenieść do salek katechetycznych. Więc uciekam od takich słów, że lewica chce wyrzucić religię ze szkół. Nie, lewica chce, żeby religia, i proponuje to, była uczona w salkach katechetycznych. Tak nawiasem, ja tak byłem uczony religii.
Aby wróciła na swoje miejsce. W Kaliszu powiedział pan, że to jest komitet, w którym nikt nie był zmuszony do podpisywania zobowiązań, jak będzie głosował w przypadku spraw dotyczących praw kobiet czy wolnościowych. Jednolitość list i poglądów świadczy o jednym. Lewica mówiła, mówi i będzie mówiła o to samo. O jakich sprawach wolnościowych pan mówił jeszcze?
No wie pan, no na przykład o sprawach kobiet, tak, i praw kobiet. No, ja naprawdę z tego jestem bardzo zadowolony i dumny, że to nie jest tak, że jak my kogoś zapraszamy na listę i ta osoba się zgadza, to bierzemy go do ciemnego, taką osobę do ciemnego pokoiku i mówimy, posłuchaj, Wiemy, że masz inne poglądy niż my, ale będzie takie głosowanie w sprawie praw kobiet i tutaj podpisz zobowiązanie, że na pewno będziesz głosował tak jak my, chociaż wiemy, że w ogóle tego nie chcesz, tak? Zawsze byłeś za tym, żeby kobieta nie miała prawa przy żadnych warunkach i w żadnej sytuacji do przerywania ciąży, ale my tutaj cię po prostu zmuszamy. Jak tego nie podpiszesz, to po prostu cię nie weźmiemy na listę. Są przykłady na to, co się dzieje dalej. Takim przykładem była osoba, pani, która została zgłoszona do Paktu Senackiego. Pani, która została zgłoszona przez Trzecią Drogę do Paktu Senackiego, podpisała oświadczenie wbrew sobie, że potępia działalność Putina, tak? W momencie, kiedy została skreślona mimo to z listy Paktu Senackiego na wniosek tych, którzy ją zgłaszali, natychmiast wydała oświadczenie, że Putina za swoje słowa przeprasza. Wie pan, to jest po prostu nieuczciwe, to jest w ogóle bez sensu, tak? Ja mogę powiedzieć bardzo twardo, na naszej liście są ludzie, którzy mają takie poglądy, jak Lewica głosi od wielu lat, będzie głosiła i głosiła swego czasu. I nie musimy dopraszać osób, które po prostu, za które potencjalnie będziemy się wstydzili, bo to jest niewiarygodne. Tak mi się po prostu wydaje. Nie krytykuję opozycji, żeby była jasność. Nie krytykuję absolutnie opozycji. Opozycja w tej chwili powinna współdziałać ze sobą, ale mogę powiedzieć jedną rzecz. Ostatnio Piotr Kraśko mnie zapytał na antenie, czym się Lewica różni od Platformy Obywatelskiej i o różnych sprawach. No, chcę powiedzieć jedną rzecz. Różnymi rzeczami się różnimy. Różnimy się właśnie podejściem do spraw wolnościowych, różnimy się podejściem do spraw socjalnych, różnimy się podejściem do świadczeń publicznych, o których mówimy wszędzie. Różnimy się podejściem do państwa świeckiego, ale też się różnimy i to chciałem tym spuentować tę część wypowiedzi. No nigdy by mi nie wpadło do głowy, patrząc na poglądy w sprawie kobiet, na to, żeby zaprosić na listę pana Giertycha. Myślę, że panu Giertychowi nigdy nie przeszło przez głowę, że mógłby być na listach Lewicy. No i na pewno tym się różnimy. To jest coś tak, wie pan, coś takiego wysublimowanego, delikatnego, co się unosi w powietrze, ale wszyscy wiedzą, że między innymi dzięki temu na pewno się różnimy od Koalicji Obywatelskiej. Po prostu inaczej myślimy o wielu sprawach. Ale na szczęście, jeżeli chodzi o przyszłość Polski w zakresie Unii Europejskiej, do której Lewica Polskę wprowadzała, w zakresie konstytucji, którą Lewica Polsce dawała, w zakresie stosunku do NATO, w zakresie stosunku do praworządności, stosunku do tego, co złego się dzieje i jak trzeba naprawiać media publiczne.
Mamy wspólne elementy programowe z innymi partiami demokratycznej opozycji i to dobrze ona świadczy i dobrze świadczy o demokratycznej opozycji.
To skoro pan mówi o tych różnicach pomiędzy Koalicją Obywatelską a Lewicą, to jak to się stało, że Jana Szostak, która została wykreślona z list koalicji, trafiła na listy Lewicy i to praktycznie z dnia na dzień?
Wie pan, ale to jest właśnie bardzo symptomatyczne i ciekawe. Praktycznie rzecz biorąc, w tym samym czasie listy Koalicji Obywatelskiej opuszcza działaczka, która jest za prawami kobiet i zasila pan Roman Giertych. Nie chcę żadnego słowa powiedzieć więcej, bo nie chcę nikogo urażać. Ja jestem zadowolony z tego, że pan Giertych startuje z Koalicji Obywatelskiej. Naprawdę jestem z tego zadowolony, bo ludzie widzą, jak Koalicja Obywatelska myśli, tak? Pani Szostak startuje z list Lewicy i powinna startować z list Lewicy. Ona ma poglądy w sprawach wolnościowych, w sprawach praw kobiet, podobne do poglądów Lewicy, a to, czy w sposób bardziej czy mniej zręczny czasami je, a dokładnie raz w jednym wywiadzie wyraża. Proszę pana, na pewno pani Szostak jest osobą związaną z Lewicą i na pewno i z prawami kobiet, i na pewno pan Giertych nie jest związany z Lewicą, co jest oczywiste, i z prawami kobiet, co też jest oczywiste.
Trochę bardziej chodziło mi o to, dlaczego na początku nie było takiego pomysłu, żeby Jana Szostak właśnie z Lewicy startowała, tylko koalicja ją zaprosiła, bądź się z nią porozumiała i
Proszę pana, wie pan, nie chciałbym być nigdy w takiej sytuacji, że ktoś mnie zaprasza na urodziny i w trakcie urodzin z nich wyrzuca. Dlaczego nie było takiego pomysłu? Dlatego, że nikt nie jest omnipotentny, nikt nie ma osoby, która nie robi błędów. Po prostu nie wpadł nam taki pomysł do głowy. Tylko wie pan, różnica między nami a innymi jest taka, że my się do błędów przyznajemy. A co więcej, jeżeli je widzimy, staramy się je naprawić. Tak było z panią, która jest obywatelką zresztą Białorusi i walczy o prawa białoruskie. I tak naprawdę jak słucham <clears throat> całego tego potoku niechęci związanej z jej osobą, to życzę tym ludziom, którzy o niej tak mówią, zróbcie najpierw coś dla jakiejś grupy społecznej, coś dla narodu, tak jak pani Szostak nagłaśnia sprawy związane z koniecznością obrony opozycji na Białorusi. Jak to zrobicie, to wtedy wasz głos będzie bardziej sprawiedliwy i lepiej słyszany.
300 tysięcy mieszkań na tani wynajem Lewica proponuje w ciągu 5 lat.
Jest to możliwe w warunkach polskich do zrobienia?
Jest to możliwe, dlatego że my to robimy w kilku miejscach, między innymi we Włocławku, między innymi w Dąbrowie Górniczej. Mówię o Dąbrowie Górniczej dlatego, że to jest mój okręg, z którego startuję, to jest Zagłębie, a Włocławek dlatego, że wiceprezydentem jest Krzysiek Kukucki, mój przyjaciel, młody chłopak, który zresztą startuje w tej chwili na senatora. My uważamy, że rozwiązaniem problemów mieszkaniowych w Polsce będzie budowanie mieszkań do taniego najmu. Uważamy, że te mieszkania powinno budować państwo w ramach usług publicznych, finansować państwo, to jasno chcę powiedzieć. I uważamy, że państwo powinno te mieszkania finansować i te mieszkania właścicielem tych mieszkań powinno być państwo. Znaczy dokładnie samorządy. Tak jest w Wiedniu, w którym byłem niedawno razem z Adrianem Zandbergiem. Spotkaliśmy się z burmistrzem Wiednia. W Wiedniu, proszę państwa, jest 220 tysięcy takich mieszkań wybudowanych. Praktycznie rzecz biorąc, nie ma żadnych problemów mieszkaniowych w stolicy, w olbrzymiej stolicy kraju europejskiego. Takie również pomysły i realizacje były swego czasu robione i w dużej mierze rozwiązały problem w tamtym czasie w Wielkiej Brytanii. W tej chwili pojęcie własności mieszkania, jeżeli chodzi o młodsze pokolenie, nie jest już tak ważne, bo kiedyś mieszkanie to była lokata kapitału. No tylko że w tej chwili mamy Unię Europejską i młody człowiek dzisiaj pracuje w Gnieźnie, jutro w Warszawie, pojutrze w Amsterdamie, a po pojutrze w Rzymie. I to jest normalne i <laughs> jesteśmy Europejczykami, my w tę ideę wierzymy. W związku z tym wydaje nam się, że to jest po prostu dobry pomysł. Tym bardziej, że pomysły wszystkie związane z tym, żeby dopłacać do odsetek, z pozoru są fajne, tylko na razie one dają takie rzeczy. Po pierwsze, koszty mieszkań rosną. Po drugie, koszty obsługi kredytów przez banki i wszystkie opłaty bankowe rosną, bo zarówno ludzie, którzy budują te mieszkania, deweloperzy, jak i banki wiedzą, że jeżeli płatnikiem jest państwo, to to jest pewny płatnik. W związku z tym można więcej zarobić, podnieść ceny mieszkań. I tak się w tej chwili dzieje. Ale rzecz najważniejsza. Proszę państwa, 70% Polek i Polaków nie ma zdolności kredytowych w tej chwili. 30%, które je posiada, zwykle ma mieszkania. Żeby wziąć kredyt zgodnie z zaleceniem KNF-u, trzeba mieć, jak się jest samotną osobą, 10 tysięcy złotych netto na rękę. Jak się ma dziecko, trzeba mieć 12,5 tysiąca złotych.
netto na członka rodziny. No to mam pytanie takie. Ilu młodych ludzi, którzy nie mają zdolności kredytowych, a chcą mieszkania, skorzystają z oferty, którą proponuje PiS i proponuje też Platforma, dopłaty do odsetek. No nie będziesz miał dopłaty do odsetek, bo nie będziesz miał kredytu. Nie będziesz miał kredytu, bo nie masz zdolności kredytowej. 1,5 miliona mieszkań w tej chwili w Polsce brakuje. 60% ludzi między 25 a 30 rokiem życia to są ludzie, którzy mieszkają z rodzicami. W Danii to jest 4%, w Niemczech 18%. Dobra, inne kraje, inny czas wprowadzania demokracji, inne doświadczenia, inne zasobności. No ale na Boga, między 60% a 4% to jest naprawdę duża różnica. To jest 56%. I uważamy, że po prostu te mieszkania tak powinny być robione. To jest pomysł sprawdzony w Europie i my jasno mówimy, państwo jest od tego, żeby dobrze wykorzystywać nasze podatki. Państwo jest od tego, żeby robić dobrą jakość usług publicznych, zarówno na poziomie żłobków, przedszkoli, szkół, szpitali, jeżeli chodzi o dostępność transportową, czego Gniezno. Dzisiaj usłyszałem, że kolega, który jechał tu z Konina, musiał pojechać do Poznania po to, żeby się dostać do Gniezna. No i pytam się pana Kaczyńskiego, panie Kaczyński, znaczy to jest bezpieczeństwo, bo głosi pan bezpieczeństwo w swoich hasłach. Bezpieczeństwo to nie są tylko zakupy haubic, czołgów. To jest ważne, żeby była jasność, to jest ważne, ale bezpieczeństwo to jest bezpieczeństwo transportowe, to jest bezpieczeństwo mieszkaniowe, to jest bezpieczeństwo socjalne, to jest bezpieczeństwo emerytalne, a więc nie dodatek 12, 13 i 14 w wysokości 1200 zł, tylko waloryzacja, dwukrotna waloryzacja w momencie, kiedy inflacja jest powyżej 5%. Bezpieczeństwo to nie jest dawanie ludziom pieniędzy przez rząd, w zależności od tego, czy termin wyborów jest za miesiąc, czy za dwa. Bezpieczeństwo to jest stabilizacja. Ludzie muszą wiedzieć, bez względu na to, kto będzie rządził, będę dostawał określone środki. Mogę wtedy planować, mogę wtedy myśleć o swoich wnukach, mogę wtedy dysponować tymi środkami. <laughs> W związku z tym myślę, że Kaczyński uprawia rozdawnictwo i cwaniactwo. My chcemy pomocy, systemowej pomocy państwa, dlatego że płacimy podatki. No i walczymy z Konfederacją, która uważa, że podatków się w ogóle nie powinno płacić, albo te podatki powinny być bardzo niskie. Nie będziemy płacili podatków, nie będziemy mieli szpitali, nie będziemy mieli szkół, żłobków, przedszkoli, tak? Nie będziemy mieli dróg, nie będziemy mieli transportu publicznego.
Najgorzej, i to skorzystając z obecności w tym radiu, przestrzegam państwa, ale w sposób taki ciepły i zdystansowany. Nie bierzcie formacjom, które mają proste odpowiedzi jednozdaniowe na skomplikowane pytania. To nie będzie tak, że tak się zrobi i się stanie jasność. Bo żeby się stała jasność, trzeba mieć i źródło prądu i umieć go wytworzyć i doprowadzić i jeszcze trzeba wiedzieć, gdzie jest włącznik i wyłącznik.
To w takim razie jeszcze zostając na chwilę przy tych mieszkaniach na tani wynajem, to ten tani wynajem powinien wynosić ile? W jaki sposób to będzie obliczane? Na przykład, nie wiem, 60% stawki rynkowej,
Proszę pana, z tego co pamiętam, za mieszkanie 50-metrowe w Włocławku to jest wynajem na poziomie 750 zł.
czyli całkiem dobrze.
No, no generalnie chodzi o to, żeby stać było pana na mieszkanie i stać na życie, tak? Uważam, że to są dobre stawki. Uważam, że to jest dobry pomysł, tak? Dlatego to lansujemy. Notabene, żeby była jasność, nikt lepszego nie ma. Dlatego, że jeżeli lepszym pomysłem jest dopłata do odsetek, no to się dzieje to, co opowiedziałem, nie będę tego po raz drugi opowiadał.
Wypowiedzenie konkordatu jest czym? Jest pilne, jest potrzebne, jest niezbędne do tego, żeby państwo było świeckie?
Jest uczciwe, jest uczciwe. Zawsze mówię kobietom na spotkaniach wszystkim, nie będziecie miały swoich praw do momentu, kiedy Polska nie będzie państwem świeckim. Mówiłem o tym, co nas w klerze drażni, nie będę tego powtarzał. No elementem w tej chwili takim, który trzeba podsumować, jest funkcjonowanie konkordatu. Lewica zapowiada dwie rzeczy. My wiemy, że konkordat jest wprowadzony i wpisany do konstytucji, bo wiemy, bo tę konstytucję Aleksander Kwaśniewski razem z narodem pisał. Natomiast chcę powiedzieć jedno. Trzeba podsumować to, co się dzieje w konkordacie. Trzeba zobaczyć, co się dzieje poza konkordatem i trzeba konkordat renegocjować. Jeżeli strona papieska nie będzie chciała, watykańska nie będzie chciała go renegocjować, trzeba go wypowiedzieć i zawrzeć na nowych warunkach, bo na razie nie ma konstrukcji politycznej do tego, żeby zmieniać konstytucję, <laughs> ale konstrukcja polityczna do tego, żeby renegocjować konkordat i w wypadku jednostronnego odmówienia renegocjacji wypowiedzieć jednostronnie ten konkordat i negocjować drugie zapisy są. My nie chcemy po prostu walczyć, jeszcze raz mówię, z religią, z ludźmi wierzącymi, ale chcemy walczyć o to, żeby każdy miał równe prawa w stosunku do konstytucji i wynikające z konstytucji, w tym kler. Bo kler to są ludzie tacy sami jak my. To są tacy sami ludzie jak środowiska LGBT, to są tacy sami ludzie jak różne grupy zawodowe, <laughs> bo ludzie wszyscy są równi.
Równi. I trzeba walczyć o prawa każdego. Równe.
W tym bogatym programie Lewicy znalazł się dział Służba Zdrowia. Tu między innymi przekazanie 8% PKB na ochronę zdrowia. Jest to realne do zrobienia w ciągu najbliższego czasu, kiedy mamy wysoką inflację, kiedy ceny rosną w zastraszającym tempie.
Proszę pana, a niech państwo popatrzycie na to od tej strony. Czy chcecie nie czekać rok na poważny zabieg, albo na pewno, albo na poważną operację?
No pewnie, że każdy nie chce.
Czy chcecie, żeby lekarstwa bez względu na to, ile macie lat, były dostępne? Ja, proszę państwa, pokazywałem to niejednokrotnie w telewizji. 2 tygodnie temu wykupowałem receptę, zapłaciłem chyba 650 zł. Za miesiąc. Za miesiąc, tak? No to pogadajmy o tych ludziach, których jest w Polsce 1 800 000, którzy żyją w skrajnej biedzie. Skrajna bieda, proszę państwa, to jest dochód na członka rodziny poniżej 600 zł, tak? No to powiedzmy panu Kazimierzowi albo pani Joannie, która ma 550 zł, żeby poszła do apteki i kupiła sobie lekarstwa za 650 zł. Chyba po prostu trzeba zmieniać tę historię. Trzeba pieniędzmi inaczej gospodarować. Te pieniądze się pojawiają. Te pieniądze są na przykład w ramach KPO. I wie pan, to jest nieudolność pisowskiego, po prostu skorumpowanego pod tym względem politycznie rządu, który ze względu na kłótnie Ziobry z Kaczyńskim i z Morawieckim nie jest w stanie ściągnąć 240 miliardów, tak? W związku z tym wszystkie nasze obietnice są pokrywane ze środków, które są bądź mogą być w momencie, kiedy ktoś wreszcie zacznie myśleć i zacznie korzystać z rozumu. Tak naprawdę można mieć w nosie polityków. Ważne, żeby mieć marzenia, a te marzenia to jest normalne życie. Ja wierzę w to, że ludzie żyją raz. Każdy ma prawo wierzyć w co chce. Ja bym chciał, żeby to życie było normalne, żeby były żłobki, z których można korzystać, przedszkola, szkoły, żeby zasiłek pogrzebowy, jak przyjdzie czas, nie wynosił 4000, chowałem tatę 2 lata temu, tylko wynosił 8000. Chcę, żeby ludzie byli bezpiecznie, żeby dojeżdżali do pracy, żeby kobiety się nie bały rodzić. Absolutna największa zapaść w tej chwili urodzin po II wojnie światowej, tak? Wskaźniki <clears throat> życia są takie, mężczyźni żyją 2,4 roku krócej, kobiety 2,1. Co jest najważniejsze dla rządu w każdym kraju? Żeby się rodziły dzieci i żeby ludzie długo żyli. W związku z tym w tej sprawie PiS-owi mówię, macie pałę po prostu, tak? Ludzie żyją krócej i dzieci rodzi się mniej. No i dlatego lewica jest potrzebna.
Mówi pan o II wojnie światowej, nie ma pan takiej refleksji, że przy każdych wyborach Prawo i Sprawiedliwość podnosi temat reparacji? Że będzie właśnie starało się o to, żeby Niemcy zapłacili za swoje działania?
Proszę pana, ale ja mam taką radę dla pana Kaczyńskiego. Przestań bzdury opowiadać, tylko zrób to. Ja bardzo chętnie zobaczę pieniądze z reparacji z Niemiec, które wpłyną do Polski. Nie obiecuj, bracie, tego zawsze miesiąc przed wyborami. Załatw to, tak? Nie opowiadaj bzdur na temat tego, że wyjaśnisz przyczyny wypadku lotniczego, w którym zginął prezydent naszego kraju i ściągniesz w przeciągu miesiąca wrak z Rosji. Ściągnij ten wrak, tak? Po co nam opowiadacie bzdury? Po co nam opowiadacie rzeczy, że się dowiedzieliście przed chwilą, że posiłki w szpitalach są marnej jakości? Znaczy, jak, panie Jarku, jak pan leży w szpitalu, rozumiem, że pan je posiłki świetnej jakości, dlatego pan tego nie zauważył, tak? Dowiedzieli się, że budynki na wielkich osiedlach budowanych z wielkiej płyty są nieocieplane. No, to jest nowość dla kogoś, bo nie wiem, na pewno to nie jest nowość dla tych ludzi, których w tych osiedlach mieszkają, tak? Opowiadają nam co 4 lata, że ściągną pieniądze z Niemiec. Ściągnijcie te pieniądze, przestańcie opowiadać, <laughs> pokażcie się po prostu facetami, babkami, którzy są skuteczni, tak? Zróbcie to, ściągnijcie samolot z Rosji, przestańcie opowiadać ludziom bzdury. Dzisiaj Morawiecki opowiedział, że będzie zabiegał o to, żeby w supermarketach były polskie produkty. No, panie Morawiecki, dzisiaj zresztą mówiłem, że to jest po prostu, złodziej pomysłów, tak? Leży ustawa, poseł Iwaniak, Arkadiusz złożył ustawę w zamrażarce, która mówi o tym, że powinno być tych produktów 70%, powinny być oznaczone jako polskie, powinien być podawany poziom cukru ze względu na nasze pociechy oraz starsze społeczeństwo, które się starzeje, żeby wszyscy wiedzieli, jaki jest poziom cukru. Przestańcie po prostu okłamywać ludzi, przestańcie być nieskuteczni, zacznijcie być skuteczni. Olewam ich. Olewam, naprawdę mam ich dosyć, olewam. Myślę, że ludzie coraz mają większy dystans do tego, co oni robią.
To na koniec, na ile mandatów liczy Lewica?
Na tyle, żeby współrządzić z opozycją. Co się stanie za 1,5 miesiąca.
Bardzo dziękuję. Włodzimierz Czarzasty był moim Państwa gościem.
Dziękuję serdecznie panu, dziękuję państwu.
Podcastu Pogadane możesz słuchać m.in. na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast i na YouTubie.